Hej, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z takim króciutkim filmikiem. Chciałam Wam pokazać kartkę, która ma bardzo ciekawą formę. Jest naprawdę ciekawa, zobaczcie. Mieści się do zwykłej koperty 15 na 15. Jest tak w fajny sposób składana i rozkładana. Fajna taka wystawowa. Można postawić, spokojnie stoi. Schować do koperty, jak już nam się znudzi na nią patrzeć. <laughs> Nie ma problemu ze zdobieniem, bo sami zobaczcie, są i listeczki, tylko trzeba po prostu w odpowiedni sposób ją ozdobić i nie będzie problemu. Zobaczcie sami, są listeczki, perełki, kwiatuszki odstające, wcale nie aż takie małe te kwiatuszki. Widzicie? Już robiłam kilka takich kartek, ale jeszcze nigdy jej właśnie nie nagrywałam, żeby Wam pokazać, jak ona tak naprawdę wygląda. Tutaj z tyłu jeszcze zrobiłam taką kopertkę z miejscem na życzenia, jest bilecik z życzeniami. Oj, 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 oj. Jest bilecik z życzeniami. No i co? I sami zobaczcie, bardzo fajny model kartki. Ja tu Wam się odbija, bo to jest akurat papier perłowy. W środku dałam koroneczki, listeczki potuszowane tuszami. Tutaj taka nie widać tego, ale to jest taka serwetka ze złoceniami. Nie, o teraz troszkę widać, że się tak złoci. I co? Mam nadzieję, że Wam się podoba. I co? Byłabym wdzięczna, jakbyście zostawili jakiegoś lajka, komentarz. Zawsze miło się pracuje, wiedząc, że ktoś jest po drugiej stronie telefonu, <laughs> że tak powiem. No to co? Zapraszam Was do siebie i pa pa!